Hej, jestem Julia, zapraszam na mój program rozciągający flexibleBODY wszystkich tych, którzy chcą zadbać o elastyczność i zdrowie swojego ciała. Dziś dziesięciominutowy program Evening Relax. Przechodzimy do siadu, ręce kładziemy na macie, głowa między rękami. Z każdym wydechem staramy się sięgnąć dalej. Pamiętamy o tym, aby nasza pupa cały czas była przyklejona do pięt. I w tej pozycji wytrzymujemy jeszcze czterdzieści sekund. Wyrównujemy oddech. Staramy się zrelaksować po całym dniu. Dłonie przyklejone do maty. Jeszcze piętnaście sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajemy w tej samej pozycji. Pupa przyklejona do pięt. Jedna ręka z przodu, druga pod spodem wędruje do boku i w tej pozycji wytrzymujemy trzydzieści sekund. Staramy się obiema rękami sięgnąć jak najdalej. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmieniamy rękę. Druga ręka wędruje pod ciało. Staramy się wyciągnąć ręce jak najdalej. Wyrównujemy oddech.
Jeszcze dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przechodzimy do pozycji rozkroku. Łapiemy stopę od strony wewnętrznej. Lewa ręka idzie do góry i zrobimy skłon do nogi. Staramy się utrzymać równą pozycję. Równomiernie oddychamy i zmieniamy stronę. Znowu łapiemy stopę od wewnętrznej części i prawa dłoń wędruje ukośnie do góry. Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec. Pozostajemy w tej samej pozycji. Rozkrok. Możemy oczywiście go poszerzyć, jeżeli damy radę. Dłonie wędrują do przodu, opieramy je na podłodze i klatką piersiową staramy się zejść jak najniżej do podłogi. Swobodnie oddychamy, staramy się kontrolować oddech. Przy wydechu możemy troszeczkę niżej zejść klatką piersiową do podłogi. Staramy się jak najbardziej rozluźnić nasze mięśnie. Wytrzymujemy jeszcze dwadzieścia sekund. Jeszcze dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przechodzimy do pozycji leżącej, stopy złączone, kolana staramy się dać jak najniżej podłogi. Dłońmi pomagamy sobie poszerzyć zakres ruchu. Pamiętamy o równym oddechu. Łopatki cały czas przyklejone do podłogi. Pulsacyjnie możemy poszerzać swój zakres.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i kończymy. Zmieniamy pozycję na niską. Prawa noga zgięta z przodu, lewa wyprostowana z tyłu. Staramy się, aby nasz lewy pośladek zszedł jak najniżej do podłogi. Przytrzymujemy go dłonią i w tej pozycji wytrzymujemy jeszcze piętnaście sekund. Plecy proste. Wyrównujemy oddech. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana nogi. Lewa noga zgięta z przodu, prawa wyprostowana. Staramy się, aby prawy pośladek zszedł jak najniżej do maty. Pomagamy sobie prawą dłonią. Jeszcze dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i kończymy. Ponownie wykrok. Ręce obie wędrują do góry i staramy się utrzymać równowagę w tej pozycji. Ciężar ciała cały czas pomiędzy nogami. Możemy lekko balansować, aby jeszcze mocniej rozciągnąć nasze mięśnie. Stopa oparta na palcach. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana. Noga lewa do przodu, prawa na palce, ręce do góry i ponownie staramy się utrzymać równowagę. Wyrównujemy oddech. Możemy pogłębić naszą pozycję, schodząc lekko w dół. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozkrok. Prawą dłonią chwytamy prawą stopę i lewa ręka idzie do góry. Cały czas patrzymy za lewą dłonią. Jedna stopa otwarta, druga równolegle ustawiona. Kolana cały czas proste. Jeszcze dziesięć, trzy, dwa, jeden i zmiana strony. Chwytamy lewą ręką lewą stopę, a prawa dłoń wędruje do góry. Patrzymy cały czas za dłonią. Kolana proste, lewa stopa otwarta, prawa ustawiona równolegle. Wyrównujemy oddech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana ćwiczenia. Przechodzimy do klęku podpartego i balansując przyciągamy piętę do podłogi. Staramy się, aby pięta poszła jak najniżej do maty. Pamiętamy, aby nasza szyja była w przedłużeniu kręgosłupa. Łopatki ściągnięte. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana nogi. Lewa nóżka wędruje do tyłu. Znowu balansujemy. Lewa pięta stara się być jak najniżej ustawiona do podłogi. Pamiętamy o rotacji zewnętrznej. Wyrównujemy oddech. Jeszcze dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. Przechodzimy do pozycji tak zwanej żabki. Ręce opieramy na przedramionach. Głowa oczywiście jest w przedłużeniu kręgosłupa. Kolana szeroko. Kolana oczywiście można troszeczkę rozszerzyć. Ja prezentuję wersję średnio zaawansowaną. Pamiętamy o równomiernym oddechu. Jeszcze trzy, dwa, jeden i koniec. Po wszystkich ćwiczeniach możemy położyć się na macie, zamknąć oczy i na dwie trzy minutki zrelaksować się i odpocząć. Dziękuję za dziś. Zapraszam do obserwowania mojego kanału na YouTube i na mój Instagram.